Spotykamy się po raz kolejny, aby zaprezentować osoby, które tworzą coś ciekawego, coś, co miały ukryte, a chcą z tym wyjść na zewnątrz. Pierwsze spotkania cieszyły się dużą frekwencją odbiorców, a dzisiejsze spotkanie będzie spotkaniem poświęconym twórczości artystycznej, twórczości pisarskiej.
Co pani daje twórczość literacka, możliwość tworzenia?
Och, niedawno piszę, niedługo znaczy, bo dopiero 2 lata, ale daje mi to możliwość otwarcia się tak jakby mojego wnętrza, pokazania, co tam we mnie drzemie, przelania to na ten papier
Czy komentujemy pewne sytuacje?
i niekiedy się udaje, naprawdę się udaje, bo niedawno, miesiąc temu zdobyłam pierwszą nagrodę w konkursie literackim. Mój wiersz zajął pierwsze miejsce. To znaczy, że jest to ciekawe pisanie i potrzebne.
Każda inicjatywa kulturalna w każdym, w dużym, w małym mieście, na wsi jest potrzebna, bo nie samym chlebem człowiek żyje i również dusza potrzebuje czegoś. Są ludzie mniej i bardziej wrażliwi, są tacy, którym wystarczają seriale, ale są tacy, którzy czegoś jeszcze potrzebują.